Witam, witam, z tej strony dziewiętnaście Pietruszka dwadzieścia i gramy sobie w Deceit. No dzisiaj takie gierki, takie sebo, albo trafiliśmy na ludzi, którzy się teamują, bo grali w trójkę czy coś i nie dało się zagrać na Infected. E, no albo na takich, co od razu zaczynają strzelać, e, jak są zainfekowani, no i praktycznie ten gameplay wyglądał tak. No możliwe, że tutaj nam też się trafi, jak co to, to zobaczycie. Dlatego częściowo lubimy tą grę, a częściowo nie, no bo jest to gra dedukcji, natomiast jak ktoś tak gra, oczywiście może ktoś tak grać, no bo to gierka nam udostępnia, to jakby e, nie jest tylko gra dedukcji, a może to być shooter właśnie, czyli możemy tak grać, żeby wygrać grę.
What happened to me?
Natomiast no jest to trochę,
Bir şey soracağım. Oyuna üç kişi mi giriyorsunuz?
trochę irytujący styl grania, którego ja osobiście nie lubię. Przy okazji sobie celownik zmieniłem, bo tamten trochę był za duży, jak na moje.
I've got a camera.
No i Nina do mnie zaczyna strzelać, e, ale Nina to jest
Helal olsun.
Kan öldürmüş acaba?
gracz nowy. I pewnie się nauczył od tamtych graczy, że trzeba zacząć strzelać.
yirmi beş.
Ktoś zabrał antidota, więc spoko, to wiemy, że ktoś to ma na pewno.
Ama ne kadar katilsin? Baba az önce kan içerken söyledi.
Nie wiem, czy Nina się nauczyła tego od tych... E, I don't know, Nina, it's either new player which don't know what to do or just uh, shooting me uh, that learn from other good player that shooting on start is win. <laughs>
Alıcı kaç saniye? Kaç saniye?
Hans shooting me also.
Sorry bro, sorry sorry sorry.
Baba ben yeni geldim oraya.
Oradan kan mı alınır Mustafa?
Yeah, sorry, you like shooting me like four bullets and you say sorry.
Ya zaten ne yapalım?
Yeah, Hans, yeah, great, great, sorry. Yeah, it's like...
Sorry bro.
Ananı satayım. Adam beni köşeye sıkıştı.
Kim katil lan?
Adama zarar veremiyorum.
Sorry bro, sorry sorry.
Altı taşıdı.
Fest fest fest. Fest fest fest.
Ne oluyor dört amına koyayım? Yavaş yavaş kaldı.
It could be Lisa with Hans. I don't think it's Nina. I don't think it's Nina actually.
Vodka, vodka katil misin?
Look, Lisa, Hans.
Katil olursa sıkarım mal.
Dobra, chcieli wyrzucić kogoś, kto po prostu... E...
No, ktoś już został zabity. Na górze, nic z tym nie zrobimy. Chyba to była Nina. Ale spoko, nie mają przez to mocy, więc git. Mogą mnie nawet zabić. Aż dziwne, że nikogo nie widziałem tutaj. O, tu jest wyjście, tak? Dobra, git. Szukamy shotguna. Dobra, mamy shotgun. Uh, it wasn't Nina, so it's Lisa Hans, Lisa Hans.
Ben de ya.
I don't...
Oo, Cheng safe.
We can scan one, one player
Ha Cheng, Cheng sen safe. Yan yana adam.
and someone can down Lisa and
Cheng'e vurmayın. Cheng safe.
Kazanmak istiyor musun, ona göre salayım mı?
Hans before the scan happens.
Geldim.
Cheng safe bu arada. Tarayıcıyı Cheng alsın.
Ulan.
Oğlum ne anlatıyorsun?
Niye bize sıkıyor?
Lisa ile şey değil mi Rachel?
Ben sen tam sen Cheng'sin seni safe diyor. Yan yana çıktık ya sen. Adamı vurdu.
E, siz teammate yapmıyorsunuz mu?
Oğlum ben tek başıma çıktım oyunu.
Siz kazanmak istemiyorsunuz mu üçünüz ya da iki tane hastalıklı?
Tam altın olduğunu nereden biliyorsun?
Oğlum gözümü ya aman. Trollemeyin oğlum, gece gece zaten kafayı yedim.
Mustafa sana bir işim bitti sanki.
Ya trollemiyorum, sordum ya, katil olduğunu nereden bildin diyorum zaten.
Adam gözünün önünde fişne suyunu kafasına dikiyor.
Dur şu kalkanı alacağım. Salsanıza kalkanı alayım.
O zaman vuralım.
Kim dikiyor lan? Sen mi diktin?
Aynen kardeşim, ben dik.
Mustafa gelsene buraya.
I znowu się komunikują w jakimś języku.
Nerede ki oğlum? Tarayıcıyı bulamadım ama.
Gel gel Lisa,
Nie wiem.
Evet.
ben sana vereyim bir iki.
Takip et Mustafa gelmediğin sürece vuracağım.
iki litre Kızılay'dan başlayacağım. Gel gel, dağın orada bekle.
Nerede nerede?
Sıkmasın gel gel.
Nie wiem.
Ulan.
Czemu oni Rachel? No,
Nerede tarayıcı?
Pompalımı sal.
właśnie.
<laughs> Vurmayın çocuklar, vurmayın. <laughs>
Zamiast mi dać ten skaner, no to bym przynajmniej wiedział. Zużyłem shotgun, żeby go... Dobra. No, ale jestem most likely dead. Jak nie znajdę letala, to jest G G troszkę. No i dwóch tam zabiją pewnie.
Idą wspólnie, więc pewnie dwóch zabili, nie? No, gdzieś.
Demek öyle. Demek öyle.
Demek öyle.
Abi sen şimdi şarkıya gitmedin mi yani?
Ama Tuana sen katil olmayı unuttun mu ha bebeğim? Sen katil olmayı mı unuttun?
Evet.
Sana şu hatırlatayım.
No bo to są ci, co się teamują.
Sen
Znowu na nich trafiłem chyba.
Aho! Adana kebapçina, Adana kebapçina.
Eee, Czemu natrafiam na ludzi, którzy się teamują, no <laughs> nie mogę. Eee. Dobra. Eee, no to by było na tyle z tego odcinka, no trafiamy często na takich ludzi. Eee, chcę trzymać format właśnie jednoodcinkowy, bo prościej to wrzucić. Eee, no i w sumie tyle, no z różnymi ludźmi można tak naprawdę pograć. Dobrze, także ja dziękuję. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Może w sumie ten odcinek z Deceit wrzucę, jak w ogóle Deceit e, będzie martwy, więc może część odcinków zachowam, wrzucę na YouTube i ustawię jakąś datę dwa tysiące trzydziesty rok. Zobaczymy, jak to się tam e, będzie. <laughs> To też nie jest najgorszy pomysł, więc e, zobaczymy, jak to się przyjmie później. Dobrze, ja dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku.